Witajcie, z tej strony Szczurostacja. Prezentuję, co szczurki dostały w tym roku pod choinkę. Otóż to dostały, co właśnie jest filmowane. Również takie radyjko, które teraz włączę. Coś tam gra. Szczurki bardzo lubią, kiedy w nocy gra radio, a ja lubię też bardzo, jak gra radio, bo wtedy śpię, a szczurki mają wtedy nocną imprezę. Czyli jest jakiś kompromis. A więc tak to wygląda w tym roku. I życzymy wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia i wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego w nowym roku. A więc kontynuując, to radio dostaliśmy już wcześniej, żeby nauczyć się konfiguracji przed świętami, żeby wszystko współgrało. Następny prezent, który przyszedł, to ten. Prezent czy rózga? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. I następny prezent, który przyszedł, to domek nowy dla szczurów. Na pewno będzie większy niż Sputnik. I na pewno szczury lepiej się pomieszczą w tym domku niż w Sputniku. To jest na pewno pewne, tylko czy by chciały tam po prostu wejść. No ale to się okaże w przyszłości. Szczurki dostały również nową kuwetę z rusztem, jak również nowy pojemnik na karmę. Tego jeszcze nie testowaliśmy, a więc przetestujemy. I obyśmy zapomnieli, szczurki dostały również podściółkę kukurydzianą do kuwety.
Smakołyki i karmę jeszcze mają, spokojnie, spokojnie. A więc tak to wygląda. A gdzie są nasze szczury? Przecież powinny być zainteresowane prezentami. A więc już pokazuję, gdzie one są. Proszę bardzo. Szczury śpią w sputniku, wszystkie śpią w sputniku i życzą wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. I oczywiście ja też życzę przede wszystkim zdrowia. Bo to najważniejsze. Zdrowie jest najważniejsze.